Witajcie kochani, dzisiaj dwudziestego trzeciego grudnia, mam chwilę czasu, więc postanowiłem sobie rozebrać tą y, myjkę ciśnieniową Makity, którą widzieliście wczoraj na szorcie. A w środek prezentuje się tak. Pompa niestety aluminium, dość długi przewodzik. Rozbieramy się wszystko do osobnych wiaderek i zobaczymy, ile czego tutaj będzie. I teraz tak, po wybebeszeniu już można powiedzieć wnętrzności tej pompy mamy tutaj silniczek, w którym już widzę, że jest miedziucha. Dość sporo naprawdę aluminium i troszeczkę złomiku. Także opłacalność tej rozbiórki będzie raczej fajna. Zobaczymy, ile da miedzi to. No i jeszcze okoruję od razu kabelek, żeby wiadomo było. Nie chce mi się już zostawiać tych kabelków, bo później jest, jak się za dużo nazbiera, to się koruje i koruje. Zobaczymy, co będzie dalej. I teraz tak, kochani moi, rozebrana jest cała ta już myjka Makity. I to jeszcze muszę się pochwalić. Polecam komuś, kto rozbiera, <clears throat> a nie ma skąd wziąć wiaderek. Takie fajne wiaderka po sześćdziesiąt chyba siedem groszy w Dino można kupić po kwiatach. Więc kupiłem sobie parę sztuk, fajne są, bo są wszystkie tej samej wagi. Więc tarujemy i zobaczymy, co nam dała zarobić <clears throat> ta myjka ciśnieniowa. Najwięcej aluminium. Aluminium jest osiemset siedemdziesiąt gram. U mnie po pięć pięćdziesiąt. Niby to jest jakiś tam odlew czy coś w tym stylu. Zobaczymy, ile będzie złomiku. Złomik przesypię do małego wiadra. Wrzucałem do tego dużego, bo myślałem, że będzie tego dużo. Kilo dwieście dziewięćdziesiąt. U mnie po sześćdziesiąt pięć groszy. To jest osiemdziesiąt cztery grosze. No i teraz królowa, czyli miedziuszka. Troszeczkę było miedzi pobielanej. dwieście pięćdziesiąt gram. <clears throat> U mnie po trzydzieści dwa pięćdziesiąt. To jest osiem trzynaście. trzynaście siedemdziesiąt sześć. To jest taki wynik wstępny, bo jeszcze tutaj jakieś gramy mosiądzu pobielanego, dwa jakieś malutkie kawałki mosiądzu, plus parę takich maciupieńkich styczków, które na razie odkładam. Zbiera się znowu parę sztuk, tak sobie je odpalę. Przepraszam, telefon mi się wyślizgnął z rękawiczki. Mosiądzu razem jest dwadzieścia pięć gram i ten złoty, i znaczy żółty, i ten srebrny pobielany. No, policzmy po osiemnaście złotych czterdzieści pięć groszy. czternaście dwadzieścia pięć dała nam zarobić ta yy, Makita. A teraz co jeszcze miałem wam pokazać, a czego zapomniałem. Kupiłem sobie takie fajne, przepraszam za rowery, muszę je wynieść, bo jeszcze tutaj ogarniam cały czas po trochu. Kupiłem sobie takie duże skrzynie yy, po pięćdziesiąt złotych. Są tam jakieś delikatne pęknięcia i tak dalej, ale to sobie kupiłem właśnie na drobny złom, który wiadomo nigdy nie ma gdzie tego trzymać.
Zawsze gdzieś tam zawalone wiaderka, jakieś skrzynki i tak dalej. A wrzucam sobie będę to do tej właśnie skrzyni. Kupiłem sobie dwie. Na razie najpierw będę wrzucał do jednej, jak się zapełni jedna, wyjadę sobie nią tutaj stąd paleciakiem, odstawię gdzieś na bok, będę zapełniał drugą. <clears throat> Jak druga się zapełni, załaduję na busa i będę wywoził to na złom. Ogarniam sobie tutaj i biorę się za kolejną rozbiórkę, ale to już będziecie widzieć święta. Zobaczymy. Na razie tym, co mi dzisiaj oglądają, a nie będą widzieć święta. Życzę zdrowych, spokojnych świąt i do usłyszonka. Cześć.